Zamiast się spieszyć, możesz spokojnie wypić filiżankę ulubionej herbaty. Usługa Deposit Anywhere w naszej Credit Union pozwala na wpłatę czeków przez smartfon. Zaloguj się do Mobile Banking, zrób zdjęcie czeku i wyślij. Elektronicznie wysłany czek wpłynie szybko i bezpiecznie na Twoje konto. Deposit Anywhere to wygodne wpłaty czeków przez telefon z każdego miejsca i o każdej porze. Więcej informacji na stronie internetowej naszej Credit Union.
Położony w spokojnej dzielnicy Mississaugi dom seniora Wawel Villa oferuje doskonałą, profesjonalną opiekę oraz pielęgnuje polskie tradycje. Mieszkańcy znajdują tu serdeczną, rodzinną atmosferę, włącznie z domową, polsko-kanadyjską kuchnią. Pokoje różnej wielkości, całodobowa opieka pielęgniarska, wizyty lekarzy, zajęcia rekreacyjne, język polski i angielski. Jesień życia to nie znaczy samotność. Może być naprawdę długa, pogodna i szczęśliwa. Dom seniora Wawel Villa, Mississauga.
Witam, tu Bogdan Poprawski, właściciel firmy Spencer Group, firmy pośrednictwa w handlu nieruchomościami. Czy wiesz, co się stanie z Twoim depozytem w przypadku niezamknięcia transakcji? Sytuacja nie jest jednoznaczna. Jeśli chcesz uniknąć rozczarowań, skontaktuj się z nami.
Pani Urszula Lipińska po kilkunastu latach praktyki lekarskiej w Polsce od osiemdziesiątego dziewiątego roku prowadzi sklep zielarski Health from Nature przy czterdzieści siedem Roncesvalles Avenue. Health from Nature oferuje ponad trzysta ziół oraz kosmetyki ziołowe, witaminy i minerały, fachowe porady z zakresu ziołolecznictwa.
W tym roku mija sześćdziesiąt lat od powrotu do Polski skarbów wawelskich, przewiezionych zaraz po wybuchu drugiej wojny światowej dzięki trudnej, niezwykle skomplikowanej operacji do Kanady, gdzie były przechowywane przez dwadzieścia lat. Część bezcennych pamiątek narodowych wróciła na zamek na Wawelu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, zaś sto trzydzieści zabytkowych arrasów i dwadzieścia cztery skrzynie innych cennych obiektów muzealnych dotarło do Polski dwa lata później, szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Wiele informacji na temat tułaczki unikalnych zbiorów dziedzictwa polskiego znajduje się na wystawie pod tytułem Odyseja Skarbów Wawelskich tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden, którą można obejrzeć na podanej stronie internetowej. Ekspozycja prezentowana jest często na imprezach polonijnych w całej Kanadzie przez Stowarzyszenie Polsko-Kanadyjskich Biznesmenów i Profesjonalistów w Windsor.
W lutym dwa tysiące pierwszego roku z okazji czterdziestej rocznicy przekazania Polsce najcenniejszych dzieł sztuki ze zbiorów wawelskich w Quebec City otwarto wystawę prezentującą kilkadziesiąt dostarczonych z Krakowa dzieł o historycznej wartości dla Polski. Uczestniczyliśmy z kamerą w tym wydarzeniu, więc na początek sprawozdania fragment relacji z wernisażu ekspozycji cieszącej się ogromnym zainteresowaniem.
Ekspozycja osiemdziesięciu ośmiu arcydzieł sztuki prezentowana w Musée du Québec, miejscu, gdzie przechowywano je po wojnie przez trzynaście lat, odbywa się bez mała dokładnie w czterdziestą rocznicę powrotu ostatniej części Narodowego Skarbu do Krakowa. W wernisażu wystawy nazwanej Powrót Skarbów Polskich, w którym uczestniczyło blisko półtora tysiąca osób, wśród gości honorowych znaleźli się między innymi ambasador Polski w Kanadzie Paweł Dobrowolski, minister kultury prowincji Quebec Agnes Maltais, wiceminister stosunków międzynarodowych Quebecu François Bouillac, konsul generalny w Montrealu Witold Spirydowicz i sekretarz Rady Miasta Krakowa Paweł Stańczyk. Okolicznościowe przemówienia wygłosili dyrektor muzeum John Porter, prezes sponsorującej wystawę rządowej organizacji Commission de la Capitale Nationale du Québec Pierre Boucher, dyrektor Zamku Wawelskiego profesor Jan Ostrowski oraz minister Agnes Maltais. Wspomnijmy jeszcze, że podczas trwania wystawy organizatorzy przygotowali serię koncertów muzyki polskiej oraz projekcję kilku znaczących polskich filmów.
Our museum is associated for a long time to uh, the treasure of uh, Poland. As a matter of fact, we receive uh, in our vault for thirteen years after the war a part of the Polish soul, uh, including the superb tapestries which uh, are presented regularly in the Wawel Museum in Krakow. They arrived in this museum in uh, nineteen forty-eight, and it took a long while before they were finally recovered or repatriated uh, in Poland. Today we are very proud to present to uh, all the Quebecers and Canadians a superb selection of works uh, coming from the Wawel Castle Museum, uh, including the great tapestries of King Sigismund uh, Augustus, uh, which are really huge works of art, very beautiful works of art of the sixteenth century. But the exhibition also includes armors, pieces of furniture, um, beautiful paintings uh, realized in, uh, in France, in Italy. Um, and it's, in a way, an overview, great overview of the art in Poland uh, from the sixteenth century to the eighteenth century. So uh, we are once again very grateful to our friends from Poland for this great opportunity. And uh, this exhibition is an exclusive. It's presented only in Quebec City for three months uh, until the sixth of May.
A oto krótki felieton Jerzego Ridana na temat przygotowania eksponatów przed ich wysyłką na wystawę do Kanady.
W pracowniach konserwatorskich odbywa się wytężona praca. Konserwatorzy oglądają wybrane na wystawę dzieła, opisują stan ich zachowania i dokonują ostatnich retuszy.
Prace konserwatorskie takie poważne były wykonywane wcześniej. Od roku są już pewne obiekty przygotowywane, były pełne konserwacje wielu obiektów, ale w tej chwili to już jest finisz.
Na wystawę pojedzie ponad osiemdziesiąt dzieł. Wybrane zostały tak, by pokazywać potęgę, bogactwo szesnasto- i siedemnastowiecznej Polski. Największą atrakcję stanowić będą arrasy z kolekcji Zygmunta Augusta oraz militaria, między innymi zbroja husarska, rząd koński zdobyty pod Wiedniem i buławy. Pojadą również portrety królów i ważnych ówcześnie postaci.
Staraliśmy się wybrać obiekty bardzo dobre i dobre, takie, które dobrze reprezentują charakter naszego muzeum i w miarę możliwości również te, które rzeczywiście były w Kanadzie, żeby ten fakt związku z historią naszych zbiorów został odpowiednio wydobyty.
A więc dziś i w następnym programie za tydzień przedstawimy Państwu niektóre arcydzieła z Zamku Królewskiego w Krakowie, opatrzone najbardziej odpowiednim komentarzem.
Wystawa obejmuje bardzo różnorodne przedmioty, które dobrze oddają charakter zbiorów Zamku Królewskiego na Wawelu. A więc mamy trochę malarstwa, trochę złotnictwa, trochę broni, ale najpiękniejszą częścią, tak jak i na samym Wawelu, jest zbiór tkanin, a w szczególności arasów króla Zygmunta Augusta, które również stanowiły trzon skarbów przechowywanych w Kanadzie w czasie drugiej wojny światowej. Te wszystkie przedmioty zostały ułożone według pewnych, pewnych zasad historycznych i artystycznych i zajmują w muzeum w Quebec dwie wielkie sale, które rozdziela albo łączy, zależy jakby, jak to się chce zobaczyć, rozdziela taki wieloboczny, wieloboczny hall stanowiący wprowadzenie do całej ekspozycji. Zespół arasów sformowany przez króla Zygmunta Augusta w połowie wieku szesnastego stanowi najcenniejszą część zbiorów Zamku Królewskiego na Wawelu. Najcenniejszą z punktu widzenia artystycznego, ale także historycznego, bo jest to jedyny fragment dawnych zbiorów królewskich, które do dzisiaj znajdują się na swoim miejscu. Po wszystkich niebywale skomplikowanych wydarzeniach historycznych czterdzieści lat temu wróciły na Wawel i można powiedzieć, że wiszą dokładnie w tych miejscach, dla których zostały zaprojektowane ponad czterysta lat temu. Kolekcja arasów Zygmunta Augusta składa się z kilku typów tkanin.
Jeden to wielkie sceny biblijne, drugi to przedstawienia krajobrazowo-zwierzęce i trzeci wreszcie to arasy z herbami i monogramami króla. Oglądamy właśnie jeden z najpiękniejszych przykładów tego rodzaju. Arras, który obejmuje herby Polski, czyli orzeł w koronie z monogramem S A, czyli Sigismundus Augustus, i Pogoń litewską, herb Wielkiego Księstwa. Warto przypomnieć, że ten arras jak gdyby oddaje, oddaje pewną ideologię polityczną króla, który pod koniec życia w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym doprowadził do Unii Lubelskiej, która no, w, w wymiarze, który był wówczas przewidywalny, rozwiązała problem związków obydwu krajów na bardzo długi okres, bo Unia przetrwała ponad dwieście lat. Trzy włoskie skrzynie renesansowe, które zostały włączone do wystawy, sygnalizują fakt, że Zamek Królewski na Wawelu to była przede wszystkim rezydencja, a więc mieszkanie królewskie, które musiało być wyposażone w liczne meble. Niestety dzieje Wawelu tak się potoczyły, że nie mamy w naszych zbiorach mebli, które znajdowały się w zamku w wieku szesnastym. Ale nie znaczy to, żebyśmy nie mieli dobrych przykładów mebli renesansowych. W okresie międzywojennym prowadzono bardzo rozsądną, nieskąpą politykę zakupów, która sprawiła, że wawelski zbiór mebli renesansowych należy do najlepszych w Europie. Wizerunek młodego Stanisława Tęczyńskiego stanowi jedno z najpiękniejszych dzieł portretu staropolskiego. Łączy w sobie urok modela przedwcześnie zmarłego ostatniego przedstawiciela wielkiej rodziny średniowiecznej, dekoracyjność stroju i otoczenia i wysoką klasę wykonania malarskiego. Obraz jest przypisywany weneckiemu malarzowi Tomaszowi Dolabelli, który przez wiele lat pracował w Krakowie, zarówno dla dworu królewskiego, jak dla mecenasów szlacheckich i kościelnych. W portrecie tym spotykają się elementy narodowe, właśnie strój, poza i elementy włoskie, przede wszystkim sposób kompozycji wywodzący się od Tycjana. Owa obecność wzorów renesansowych i barokowych pochodzących z Włoch była w naszej sztuce owego czasu bardzo intensywna i ona w gruncie rzeczy decydowała o charakterze sztuki polskiej wieku siedemnastego. Wystawa obejmuje bardzo piękny zestaw przedmiotów o charakterze orientalnym.
Dzieła tego rodzaju trafiały do Polski w różny sposób. Czasami jako zdobycz wojenna, no sławna jest wielka zdobycz spod Wiednia, czasami w wyniku normalnych kontaktów handlowych ze Wschodem. Trzeba pamiętać, że w wiekach siedemnastym i osiemnastym Polska bezpośrednio graniczyła ze światem islamu. To dzisiaj wydaje się trochę dziwne, ale pamiętajmy, że nasze granice sięgały wówczas o wiele dalej ku wschodowi i południu, a jednocześnie posiadłości tureckie i tatarskie znajdowały się głęboko w Europie. Cała Rumunia i Węgry były pod panowaniem tureckim, a więc te kontakty były automatycznie bardzo intensywne. I co ciekawe, w wyniku tych bliskich związków, zarówno wojennych, jak innego rodzaju, również w Polsce zaczęto wytwarzać dzieła sztuki w stylu orientalnym. I często one są tak podobne do perskich czy tureckich, że mamy poważne problemy w odróżnieniu, co jest jeszcze importem, a co już jest dziełem wykonanym na miejscu.